Siemaneczko, dzień 18, daily otwierania skrzynek. Jest dzisiaj jeszcze 17, niech będzie, przyznaję się. Otwieram skrzynkę sobie na zapas, bo jutro mam bardzo dużo do roboty i musiałem wstać, wstaję z samego rana, a potem idę do pracy na 12 godzin. Jak wrócę, nie wiem, czy będę miał siłę to otworzyć. Dlatego otwieram sobie teraz. Liczymy jak zwykle na cokolwiek różowego w górę. Co? Let's go, ustawmy ją idealnie w naszym kierunku. Rękawiczki. Amen. Albo cokolwiek, co nie jest niebieskie. <laughs> You fucking piece of shit. Do 9 razy sztuka w ogóle to się kurwa nazywa. Mówicie, że jak będę miał takich 9, to mi polecą rękawiczki? Kurwa, oby. To już miałem. To już miałem, to leci do wyjebki. Do schowka. Dzisiaj będzie szybko. Dzisiaj jest niedziela. Przynajmniej dla was będzie niedziela. Nie ma co przedłużać. A, itemki się zbierają. Goddammit. Ja z tego spokojnie zrobię kontrakt do różowego. Tu mam już jednego fioletowego. Tu mam dwa fiolety. 3,5 fioletowego. Jeden fioletowy nie, ze StatTrakiem mi poleciał. I jeden różowy by mógł wyjść tak ze wszystkiego. A ja by poleciał jakimś cudem wyszło z tego Factory New. Tylko że jest tak. Czy mi cokolwiek poleciało Factory New do tej pory? No nie. Lekkie zużycie mam najlepiej. Jestem ruchany przez Valve. Też lekkie. Lekkie. W ciężkich walkach lekkie. To jest kurewsko mocne lekkie. Koty 0,12. Ale to jest kurwa 1 dziesięciotysięczna kurwa lepsza. Lepiej byłoby w Factory New. Fuck off game. To dzisiaj jest krócej, bo nie gram deathmatchu. Ale się aktualnie rozłączam. Elo.